Ten odcinek jest inspirowany komentarzem od widza.
Cześć, dzisiaj Wam zaprezentuję swoje pierwsze wrażenia, jak chodzi o przeglądarkę Bravi, Brave. Jak to się tam wymawia, różnie z tym bywa. Wiecie, że ja mam czasami z tym problem na kanale. Więc ja będę mówił Bravi.
Tylko z tym, że to będzie taki krótki spacerek. Zobaczymy, co to jest, tylko ja już uruchomiłem sobie ją. Niestety pierwszy raz ją załączyłem z ciekawości. A no i tak, pierwsza sprawa to jest fajne, że możemy sobie ją zsynchronizować z Chromem. Normalnie synchronizujemy przy pierwszej instalacji. Ja teraz wam tego nie pokażę. Ja ją odinstalowałem, zainstalowałem jeszcze raz i widzę, już ona domyślnie jest skonfigurowana. Więc może kiedyś, jak zostawię nowego Windows, Linuxa. I tak, pierwsze wrażenia są bardzo dobre. Ona jest, widzę, że jest bardzo podobna do Chroma, jak chodzi o użytkowanie. Ma kilka dodatkowych rzeczy, zaoszczędzony czas. Widzicie, tu jest dużo takich różnych mm, dodatków. Ta przeglądarka ma. Tak samo możemy normalnie wtyczki instalować. Co tu mamy jeszcze? Rozpocznij korzystanie z nagród jakiś. Ja tego nie chcę na razie. Podłącz gaming. Gaming. Dlatego mówię, tu jest dużo fajnych rzeczy, dodatków, jak widzicie. Ja się z tym muszę zapoznać. Ten odcinek bardziej tak powstaje testowo, zobaczyć, rozeznać się, zobaczyć. Też mamy tu ikonkę wtyczek różnych, możemy, mamy o tłumaczenie zainstalowane Google. O, już mi I Q ściągnął moją wtyczkę do statystyk YouTube'a, takich innych rzeczy, którą używam, żeby lepiej tagować i zamieszczać filmy. Poczta, jak widzicie, tu dużo rzeczy już się zainstalowano. Widzę, że jakiś Flash Player też się zainstalował. Będę to później testował. I co jest ważne, wszystkie moje zakładeczki, zobaczcie, tutaj mamy wszystko. Tiple, Protona. Jak widzieliście odcinek o tym Protonie na moim kanale, jak nie, to sobie zobaczcie.
Agario lubię grać. Więc pierwsze wrażenie robi naprawdę przyzwoite ta przeglądarka. I naprawdę, kurczę, tak jak patrzę po wszystkich ikonach tych, to jest dosłownie nie to, żebym powiedział, że żyna od Chroma, ale bardzo podobnie poszli w podobny interfejs. Powiększanie, drukuj, znajdź, edycja, ustawienia sobie wyjdziemy, zobaczymy. Kurde. Naprawdę bardzo fajna przeglądarka na Linuxa. I nie wiem, czy się w to nie, nie przerzucę. Nawet troszeczkę lepiej widzę, bo tu jest taki paseczek dodatkowy. Historia, zadania, pobierz, możemy to yy, przełączać. Tu domyślna strona już jest Manjaro wrzucona, widzę ją wrzuca. Naprawdę jak korzystacie z Chroma, bardzo fajnie się odnajdziecie w tym. Rozszerzenie tarcza. Fajna przeglądareczka, super to działa. Szkoda, że jeszcze nie ma Opery G X na Linuxa, ale zobaczymy z czasem, może to się zmieni. Co by tu dodać? Wrażenia przyjemne. Mówię, że jak korzystacie z Linuxa, znaczy z przeglądarki Chroma, znajdziecie się, odnajdziecie się tutaj bardzo ładnie. Zakładki, historia, nagrody. Tutaj właśnie nie wiem, muszę o tym poczytać.
Okej, podsumowując króciutko. Widzieliście, ta przeglądarka jest bardzo podobna do Chroma. I bardzo dobrze, dlaczego by nie naśladować czegoś dobrego, brać przykładu z czegoś dobrego. Raz, dwa, że łatwiej jest przekonać użytkownika do tego typu przeglądarki, jak ona jest graficznie podobna do Chroma, popularnej jakiejś przeglądarki. Bierze z niej to, co najlepsze. Możemy się do niej normalnie zalogować na konto Google przy instalacji i tak jak na Chromie wszystko nam zaciągnie. Strony, przeglądarki, ustawienia, nawet wtyczki automatycznie już zainstaluje, te, które były zainstalowane na Chromie. Więc ja zamierzam się nią pobawić, zobaczyć, co ma takiego lepszego niż Chrome i wtedy zrobię z tego odcinek. A ten to taki na luzie pierwsze wrażenia z tej przeglądarki na Linuxie i uważam chyba ją za najlepsze rozwiązanie, jak, no, póki co, jak chodzi o przeglądarkę, na, którą warto mieć na Linuxie. Mhm. Śmiało mogę to powiedzieć.
Zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapę, napisz komentarz, co ty o tym sądzisz. Może znasz jeszcze jakieś ciekawsze rozwiązanie, to napisz o nim. Chętnie to sprawdzę. I wejdź na Discorda. Zobacz, co tam się dzieje. Zawsze dostajesz tam powiadomienie o nowych filmach, czy jakichś tam live'ach, jak czasami coś zrobię. Chociaż one są coraz rzadziej na moim kanale, bo to taki dodatek. Główny nacisk kładę tutaj na film. I jeszcze jest jedna sprawa. Wejdź na mojego Instagrama, tam się dzieje, czasami zdradzam tak między wierszami, co będzie w przyszłości na kanale. Na razie, cześć, pa.